Kurka wodna, zestresowałem się, przepraszam. Kurde, miałem taką fajną nutę i się, co?
Czemu jesteś w klapkach? Czemu w klapkach jesteś?
Yy, bo nie miałem czarnych butów, więc stwierdziłem, że tacie wezmę. Spod y, prysznica. Ja wiem, ja wiem.
Nie no, mi się wydaje, że takie kurwa udawanie i na siłę takie próbowanie jakby bycie śmiesznym, tak działanie na niekorzyść. To jest coś takiego jak Dzinold, nie? Na Twitchu. Ale wydaje mi się, że to jest ogólnie na, mi na minus takie coś działa. Że oni tutaj, oni w tym momencie powinni jak najlepiej zaprezentować siebie i własną osobę. Oni nie powinni kurwa robić jakiegoś performance'u zajebanego i... Bo to, co w tym momencie jest, to, to, to kurwa, możesz robić, nie wiem, jak nie wiem, do filmu kurwa, jakąś rolę masz odegrać. Ale ludzie, ludzie, ludzie w internecie, jak ktoś kogoś ogląda w internecie, ludzie nie lubią tej sztuczności. Jak ktoś jest sztuczny, właśnie największy kurwa, szacun się zyskuje, jak ktoś jest sobą i nie udaje nikogo. A im więcej udajesz, tym więcej ludzie to widzą. Chociaż kurwa ja cały czas udaję i chłopy suby przemydłużają na sześćdziesiąty miesiąc. Więc to też w sumie jest, to jest w sumie też yy, dwie strony są medalu. Bo to też zależy jak udajesz. To też zależy jak udajesz tak naprawdę. Jak ja wam pierdolę te piarkowe gadki, o Jezu, widzowie, was te, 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 moje misiulki, kocham was, uważajcie na siebie na weekendzie, nie pijcie, nie bierzcie środków odurzających, bądźcie grzeczni, nie bijcie się i wy to łykacie dalej, to jest najdziwniejsze.
Miałem też kozaki tam, ale stwierdziłem, że klapki to będzie lepsze, lepsza sprawa. Yy, no i co? I kurka wodna, nie wiem. <laughs> Nie przejmujmy się tak, że jeszcze raz kurka wodna. I chciałbym to jeszcze dograć, bo serio miałem fajną drugą zwrotkę, tylko się troszeczkę...
Ja jestem na tak.
Tak, dobra, super.
Znaczy tak, Szczepan, jakieś emocje wzbudzasz.
Tak.
Nie wiem, czy dobre, czy
Starałem się. W sensie
Oni go przepuszczą, bo oni się podobają, podobają, nie, nie wiem. No każdy, pamiętajcie widzowie, że każdy ma inne podejście do wszystkiego, tak? To, że ja mam na jakieś, jakieś zdanie na jakiś temat, to nie znaczy, że również wy musicie podzielać moje zdanie.